dziesięć dni.
Mój tata ją trenuje.
Teściu, teściu, tak.
Teściu, Tak.
Powiem ci, że dobrze się w tym czuję. Ja, jeśli bym tak potrenowała, nie wiem, z dwa, trzy miesiące by było po niej. Mówię ci. Naprawdę, jestem, jestem w tym dobra, mam taki dryk i to jest najważniejsze. Wiadomo, no ucięła mi te nogi, bo nie ma K jeden, a ja ogólnie od małego bardzo dobrze kopię. Mam bardzo silne nogi, więc wiem, że tutaj dwa razy kop i by było po niej.
Chciał, żebym się dogadał z tą Magdą i tak dalej. Pójdę mu na rękę, ta Magda płacze, jego, jej tata płacze, tam podobno tak z tego, co mówił ten Filipek. Też się popłakał przy mnie, się tak przytuliliśmy. A ty bez kitu mi się przykro zrobiło, że zepsułem kobiecie życie, no ale no mówię, no powiedziałem prawdę i mówię, i ci mogę ziomek pokazać jeszcze dowody, że jest jeszcze gorzej niż myślisz, nie? On mówi, że nie chce on tego widzieć, nie? Tamto, a ta Madzia to się pruje, tu mówi o mnie na wywiadach, tu gdzieś o mnie gada, się pruje, to ja nic nie będę odwoływał, nie? Ja go, ja go znielubiłem przez nią, ja go znielubiłem przez nią, ja, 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 ja go wcześniej lubiłem.
No co on ma powiedzieć, no tak szczerze, no on, zobacz, zdradził żonę z OnlyFansiarą i teraz co? No wstyd mu, tak? Więc on będzie non stop tak zaprzeczał. No, no bo co on ma powiedzieć?
No, ja ci powiem tak, nie?
Zakochał się chłop i teraz musi się tłumaczyć.
No, no to dobrze, ale to Labryga mógłby, mógł na Warszawie spot, mógł roz... na Warszawie, a nie to robić pokazówkę na kamerach, nie?
Ja mogę powiedzieć, karma powoli wraca. To jest to. To jest zwykły debil. Zobacz, on nie jest nic wart. On tylko zaczepia kobiety. Zobacz, jaki on jest słaby. Tylko zaczepia kobiety, nie tylko mnie, różne. Więc wiesz, ja mogę tu powiedzieć otwarcie, że karma do niego wraca powoli, sam on już to widzi.
Co? Labryga zgazowany, Szachta również. O mleko proszę, o mleko proszę dla Labrygi. Miał być Pudzian, a nie będzie nikogo. Cześć, ja jestem Natan, a jak wiecie, zostałem przed chwilą na konferencji brutalnie zaatakowany. Jest to mój oficjalny statement na ten temat. Miałem walczyć z Pudzianem. Kontrakt mam podpisany z Pudzianem i tak samo jak wy, zostałem zaskoczony tym, że był tam Denis Labryga, był podpisany z Pudzian ze mną. Nawet Pudzian dodawał e, jakby rzeczy, że razem walczymy. No, niestety zostałem brutalnie zaatak- zaatakowany. To powinna być lekcja dla osób atakujących oraz dla tych, którzy są atakowani, że jako porządni obywatele macie prawo do samoobrony.
To, co wypowiedział się Denis razem ze swoją kobietą u szalonego reportera, tak. Ogólnie to, co było teraz na mm, konferencji mówione, jakieś nie moje zdjęcia pokazywane, tak, obalam.
Nie był.
Jest to jak najbardziej monetyzacja, trochę mnie to zastanawia, właśnie tutaj była mowa o jakichś problemach psychicznych i tak dalej i ogólnie jakby problem z, z hejtem, a tutaj jest takie wchodzenie do jakby paszczy lwa, gdzie tutaj jest nieunikniona ta fala ognia i jestem po prostu zaskoczona, że teraz jakby nie ma z tym problemu. Wiesz co, jeżeli chodzi właśnie o te takie tematy typowo prywatne, to zostawiam to jednak Filipowi do wypowiedzenia, no bo jednak no zostało to wiadomo wyciągnięte na światło dzienne, jednak jesteśmy dorosłymi ludźmi, mamy jakieś swoje uczucia, no i podejmujemy takie, a nie inne decyzje, bo ja nigdy się z nikim nie spotkałam za pieniądze, więc są to jak zwykle pomówienia ze strony Denisa, dowodów nie ma, ewentualnie weźmie sobie jakiegoś kolegę i będzie wmawiać wszystkim ludziom, że, że to jest sponsor. Wydaje mi się, że to yy, Jednak ze strony jego partnerki tam były jakieś większe powództwa ze strony takiej eskortowej. Nie wnikam, to wszystko są farmazony. Ja tego człowieka nie biorę całkowicie na poważnie, traktuję go jako osobę chorą psychicznie i staram się w ogóle nie przebywać w jego otoczeniu.
Tak, początkowo odmówiłem tej walki, ponieważ nie, nie, nie chciałem brać udziału w tej, w, no, w tej promocji. No, w jaki sposób te tematy są zahaczane, ja o tym w, w, w mediach nie, nie rozmawiam, bo uważam, że, że jakby nie ma sensu. Przeprosiłem moją żonę za to, w jaki sposób zakończył się nasz związek i dalej sprawę załatwiamy na, na, na prywatnym gruncie. Budzi moje obiekcje też sposób promocji walki przez Denisa i jego zaczepki w kierunku Magdy, ale mówię, gdzieś wizualizuję sobie, że na koniec tego wszystkiego jest finał w klatce i, i na ten finał w klatce oczekuję. On jest aktorem, odgrywa cały czas jakąś rolę, wys, wy, wysnu, wysnuwa pomówienie za pomówieniem, ściemę za ściemą i, i tyle. No jakby nie, nie wsłuchuję się nawet w te zarzuty, bo wiem, że za, za jeden dzień będą inne, później będą inne, później będą inne, później będą inne, i, a później powie, że tamte wymyślił, tamte, za tamte przeprasza, te jednak były nieprawdziwe. Każdy, kto tutaj jest, jest świadom, że, że on kłamie.
Że mam tak ciekawego rywala, bo Wojtek Gola to jest gość, który wymyśli freak fighty, a walczy z człowiekiem, który w Polsce stoczył pierwszy freak fight. Wiem, że jak Wojtkowi naprawdę coś tam w tym ringu się stanie, a to jest bardzo prawdopodobne, to że Bąbel będzie chciał go pomścić i w końcu, w końcu do tej walki wyjdzie. W walce z, z, z redaktorem sześćdziesięcioletnim przecież nie pokazał nic, tego nawet walką nie było można nazwać. To taka patologia. On jest z Kanady, to jest przemocowiec, to jest ninja domowy. On się, on, on się z nad rodziną własną. Są gdzieś granice tego wszystkiego. Ale żeby zatoczyć koło, to musiałby stoczyć walkę ze mną, ale ta walka nie ma większego sensu dzisiaj. Naprawdę, Pudzian już jest dziadzia, ja też już zaczynam być dziadzia. Jeszcze nie jestem, ale zaczynam być pomału. My swoje myślę, że dla M M A zrobiliśmy, dla tego sportowego M M A, ale i dla freak fightów, bo, bo przecież to jest pierwszy freak fight w Polsce.
Wiesz, ludzie chcą, chcą widzieć dymy, a nie to, że wiesz, dostanie bombę i, i kończymy panel, nie? To jedyne zagrożenie jest takie z jego strony, że no jest zbitny, nie? Idzie do przodu, y, jest twardy, nie? Y, ale no nie ma, nie jest jakiś skoordynowany, nie ma jakichś tam ruchów y, skoordynowanych, więc, y, więc tutaj upatruję swoje, swoje, swoje możliwości i to... Nie no, Bątkowski to jest zmieciony, jest bardzo chudy, on jest, no tam nie wiem, siedemdziesiąt kilo waży, no k***a, małe rękawice, no nie, no jest, jest zmieciony, nie?
Duża różnica wagowa, no.
Nie dziwi mnie to w ogóle, ci powiem szczerze, wiesz, Sandra była wciągana w to cały czas, yy, a teraz po prostu przekują to, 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 to wszystko, co jest w pieniądze. No i to już tak naprawdę od nich, tylko i wyłącznie od nich zależy, nie? Czy, czy chcą po prostu, za przeproszeniem, taplać się w tym błocie, które, które tutaj jest. Dla mnie okej, dla mnie okej. Jeżeli ma zarobić pieniądze, to, to czemu nie, nie?
Wiesz, no ta walka też jest
W stójce ci powiem, dobry jest, ostatnia walka mu nie poszła, jednak wiesz, idzie go znokautować, ale ten, ale nie, no jest dynamiczny, nie mogę mu umniejszać, nie? Kury, o tej dużo ciężko mówić nawet kogo celuję, no bo muszę wygrać tą walkę, bo będzie, będę miał inne możliwości, jeżeli ją wygram, a jeżeli przegram, też będzie co innego, wtedy nie wiem, zostanie mi, yy, <laughs> nie wiem kto. Nie, no to już jest trochę za grube, nie, z jednej strony, ja wiesz, staram się tego nie analizować, nie wiem na ile to jest, wiesz, grane, na ile to jest prawdziwe. No jest to ogólnie już taki inny level, nie, że ten jeden z dziewczyną, co go złapała na zdradzie, przyszedł i się kłóci z, co ten do niej zarywał. No.
Fajnie będzie podjąć rękawice z Gregiem, bo nikt nie chce się z nim bić na płaszczyźnie M M A, ja mogę. Myślę, że na pewno będzie faworytem, jeżeli będzie to pełna formuła M M A. Nie? Jak ci mówi pięć osób, że znaczy jedna, dwie osoby, że jesteś głupi i ma, nie mówisz, nie masz racji, no to jeszcze możesz krzyknąć, ale jak mówi ci to tysiąc osób, no to trzeba już to przemyśleć, że coś jest nie tak, nie? A tam nie ma żadnej refleksji, jest tylko pyk, jeden, jeden, ego wyrzucone w niebo. Nie chcę nawet o nim gadać, bo on i tak w życiu żadnej walki ze mną nie weźmie, bo na w jakiej formule ona miałaby być, w każdej jest znokautowany. No miał być, ale pewnie zażądał tak horrendalnych warunków, że, że go nie ma, nie? Że pewnie włodarze uznali, że to jest chore, co on chce i... Bo z tego co wiem, jeszcze niedawno miał być, już, już wszystko przecież był na nagrywkach, no bo to jest ja, jawnie wiadomo, więc jak był na nagrywkach, znaczy, że miał być w fejmie, a nie chcę atakować Denisa, bo nie mam nic do niego i w sumie nawet go jakoś tam lubię po swojemu, więc nie będę atakował Denisa, no ale po prostu to zachowanie jest już dla mnie za grube, nie?
Jest wokół. Okej.
Nie mówię o nim, tylko o tej Madzi i tym, tym, no to jest już aż może nie obrzydliwe, ale same na to idą, więc nie, nie jest mi ich żal, o tak.
Konwencji freakowej spoko, ale ten prawy sierp, ciężki, ciężki knockout, nie? Nie wiadomo, zaraz on zaraz do walki nie wyjdzie na Natan, nie? Nie zdziwi mi się, jak Natan zacznie wymyślać jakieś bajki, że do walki nie wyjdzie i tyle, nie? Będzie z tego. No tam szedł mocny prawy sierp. Czekałem tutaj od osiemnastej na to wszystko, cztery godziny, żeby wejść na minutę. Chciałbym tak, żeby tak się walka skończyła, żebym szedł cztery godziny czekał, żeby skończyła się w minutę. Walka okej, ale konferencja... No miałem się z nim bić, ale oni tam mają jakiś konflikt z Filipem, bije się z Filipem, z właśnie lżejszym gościem od siebie. Klasyka dla Denisa, bierze sobie takiego małego gościa. No ale ja się nie bałem, miałem do niego wychodzić, ale zmienili mi zawodnika. No nic, może być teraz Alberto, a z nim to się będę bił w czerwcu. Nie ma problemu. Tyburskim z Tyburskim walczył, więc bierze do, dobrych, dobrych rywali, bierze, nie boi się tych walk, ma dobre gabaryty, ale nie bił się z takim nieszablonowym, nieszablonowym przeciwnikiem jak ja, z tym bardzo niewygodnym przeciwnikiem i, i zdziwi się, bo ja mu się nie dam rozwinąć. Jego nóg nie, nie, nie ma miejsca, by kopać, będę skracał dystans. Ale teraz na razie tutaj pierwszy raz się przygotowuję tak profesjonalnie, mam, e, schodzę w grupę zawodową, mam trenera typowo, typowo, dieta, wszystko mam. Do niego się przygotowuję pierwszy raz, jak do prawdziwej walki zawodowej, bo wcześniej brałem do walki tak o z buta, a teraz mam trenera i cały sztab.
Jak do tego doszło? Yy, tak naprawdę już byłem yy, przymierzany trzy lata temu już, już do gal freakowych. Yy, musiałem odpuścić, bo miałem już zaklepnięte dwie walki sportowe. Dla mnie to będzie wyzwanie, ale może nie tak stricte sportowe, ale coś, coś innego, coś nowego, co, co, co by nie było. To jest, to jest dwóch, cztery łapy, cztery, cztery nogi. Bardzo ważne jest tak, żeby gdzieś tam No nie dać się sprowadzić, nie dać się obtoczyć. Labryga walczy w tym, trenuje w W C A i ja widzę tam po relacjach, naprawdę tam ta kategoria jest ciężka, fajnie obsadzona. Widać po nim fajną sylwetkę, fajną formę, tak? I, i na pewno to by się bardzo dobrze sprzedało. Umiejętnościami Wielki Bu, no co, no jest dobrym stójkowiczem, tak? No kopie, uderza yy, i tu bym na tym skończył, tak? Yy.